Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Stoję tutaj przed Państwem i nie mogę pozbyć się możliwości wygłoszenia refleksji na temat, dlaczego tak długo. My przecież już o ustawie o in vitro, uregulowaniu kwestii in vitro dyskutujemy blisko od dziesięciu lat. Ileż to było już projektów, które były i które nigdy nie były procedowane. Ileż to było apeli ze strony środowisk pozarządowych, że wspomnę choćby organizację Nasz Bocian, czy Federację na Rzecz Kobiet i Planowania Rodziny, czy wreszcie Kongres Kobiet, żeby wreszcie w Sejmie, żebyśmy się doczekali tego momentu, w którym jesteśmy. Ale ten moment też nie daje nam stuprocentowej gwarancji, że my tę sprawę dzisiaj czy w najbliższym czasie ostatecznie rozwiążemy. Ka- koniec kadencji, tsunami polityczne, które w tej chwili przetacza się przez polski parlament i polskie, polską scenę polityczną, może utrudnić nam dokończenie tej sprawy i przyjęcie ustawy o leczeniu niepłodności. Ja mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, że my niebawem przegłosujemy ten projekt, ale ze wszystkim trzeba się liczyć. I jeszcze chyba jedna refleksja ogólna. Obawiam się, że gdyby nie grożące nam kary ze strony Komisji Europejskiej, to my byśmy nawet jeszcze teraz tej sprawy nie podjęli. Ileż to dzieci urodziło się w, w, w sytuacji pustki prawnej, w zasadzie kompletnie konkretnych e, e, uregulowań prawnych. Tysiące dzieci jest, są dorosłe dzieci, a my ciągle nie możemy tej sprawy załatwić. No ale dobrze, dość może tych wspomnień. Mamy przed sobą projekt o leczeniu niepłodności i to jest niezły projekt. On ma swoje braki, ma swoje wady, ma zaniechania, nie podejmuje niektórych kwestii. Tym niemniej jest to projekt, który na pewno jest godzien, godzien, godzien rozpatrywania, a także przyjęcia przez Wysoką Izbę. I tutaj pozwolę sobie na, jednak na dwie uwagi, które właściwie wyrażenie swojego, powiedziałam, rozczarowania, że w pracach nad tym projektem w komisji i w podkomisji nie doszło do przyjęcia niektórych poprawek, zwłaszcza tych, które ja osobiście zgłaszałam, które znacznie poprawiłyby jakość tego projektu. Z braku czasu wspomnę tylko o dwóch. Po pierwsze, jedna z poprawek dotyczy kwestii, kto tak naprawdę w Polsce ma decydować o procedurach medycznych. Czy to ma być lekarz na podstawie aktualnego stanu wiedzy medycznej oraz stanu pacjentki, czy to urzędnik, biurokrata, czy wreszcie poseł, posłanka. No i niestety poszliśmy w kierunku arbitralnego uznania, że to właśnie biurokraci mają zadecydować o tym, jaką liczbę zapłodnionych, zapłodnionych komórek żeńskich można wyprodukować, w cudzysłowie, podczas leczenia przy pomocy metody in vitro. Uznanie, że to ma być sześć, do sześciu zarodków, no to jest naprawdę, nie chcę powiedzieć szkodliwe, ale jest wątpliwe z punktu widzenia wiedzy medycznej, bo pamiętajmy, każda kobieta to jest odrębny przypadek. My czasem ograniczając tę liczbę do sześciu, możemy ogromną szkodę wyrządzić kobiecie, narażając ją na to, że przechodzi przez w końcu nieobojętną terapię, ale z powodu tego właśnie ograniczenia nie będzie mogła mieć większej liczby, co ze względów medycznych byłoby wskazane. Także niedobrze się stało, że ta poprawka przeze mnie zgłaszana nie została e, przyjęta. Kolejna sprawa dotyczy dla, e, kwestii, dla kogo ta metoda ma być dostępna. Czy ona tylko ma być dostępna dla małżeństw, czy powinna być dostępna dla wszystkich obywateli i obywatelek, zwłaszcza naszego kraju? Obywatelek, które są ubezpieczone, które płacą podatki, to myślę tutaj przede wszystkim o osobach samotnych, myślę również o osobach nieheteroseksualnych. One mają prawo zgodnie z konstytucją, zgodnie z innymi naszymi aktami prawnymi do tego, żeby korzystać ze wszystkich możliwych, dostępnych metod medycznych. I niedobrze, że jednak tutaj podkomisja nie podzieliła tego stanowiska. Proszę Państwa, jak już wspomniałam, projekt nie jest idealny, ale jest projektem, który na pewno powinien zostać przyjęty. Ja będę głosować, mimo tych wątpliwości, które tutaj dzisiaj zgłosiłam, będę głosować nad tym projektem i opowiem się za tym projektem, bo nie można pozwolić na to, żeby Polska dwudziestego pierwszego wieku, będąca członkiem Unii Europejskiej, nie miała tej kwestii uregulowanej, żeby nasi obywatele i obywatelki nie mieli takich samych praw jak obywatele i obywatelki Unii Europejskiej. My chcemy mieć takie same prawa jak w innych krajach europejskich i chcemy również, żeby, żeby prawo pozwalało na to, żeby, żeby kobiety mogły w Polsce rodzić więcej dzieci. Dziękuję bardzo.